Bardzo serdecznie. Z tej strony Patryk. A to jest nasz live oczywiście. I wiecie co? Zaczynam tego live'a tutaj, ale myślę, że zaraz przeniesiemy się chyba na Twitcha. Oczywiście link wam podam. A przeniesiemy się tam dlatego, że tutaj nie widzę czatu. Jest tak zmulony, że napiszę ci wiadomość, a ta wiadomość dopiero pojawi się dwie minuty później, więc wiecie, dzisiaj mam wam do zadania ważne pytanie, więc e, chciałbym, żebyśmy się przenieśli jednak na tego Twitcha. Czekajcie, sprawdzę, czy tu wszystko w ogóle idzie. <sighs> Idzie, idzie. Idzie, idzie. Hops, powysyłam tutaj ludziom. Niech widzą, że... Niech widzą, że live trwa. Dobra. Ja sobie tutaj wszystko wyciszyłem. I teraz patrzę na czat. Będzie chociaż widać ten czat jakoś, czy nie będzie widać tego czatu. A jak nie, to zaraz odpalimy sobie Twitcha i tyle.
Dobra, e, ja tu sprawdzam, czy ktoś jest. Siedem widzów. E, wiecie co? Piszcie, proszę was, pisz, piszcie coś na czacie, żebym w ogóle zobaczył, czy ten czat jakoś tutaj funkcjonuje. O, patrzcie, no, odświeżam to dopiero. E, podasz Skype. Wiecie co? Jeszcze raz powiem. E, widzę, że tutaj jest was sześciu, czterech. <laughs> E, zmienia się wasza liczba, ale to nic. I ja zaraz chyba zakończę tutaj tego live'a i przejdziemy na Twitcha oczywiście. Zaraz tutaj wam dam, podam wam linka. Więc może odpalę tutaj i przejdziemy sobie na Twitcha, żeby nie było. Bo mam wam do zadania kilka pytań. Dobrze? Napiszcie, czy zgadzacie się, żebym przeniósł się na Twitcha. Jestem zakatarzony jakiś. XSplit, tutaj mam XSplita. Dobra, ja tu już włączam sobie XSplita i będę miał wam do zadawania kilka pytań. E, musicie sobie stworzyć konto na Twitchu, jeżeli będziecie chcieli, żebym wam, żebyście mogli odpowiadać. Dobra. Tutaj niech się mi włącza. E, w sensie, że nie chcecie, żebym się przenosił, tak? No to dobra, no to nie będę się przenosił. To zostajemy jednak tutaj. Dobra, zostajemy tutaj. A jak dać czat z Twitcha? Aha, no to właśnie. Podam wam link i będziecie pisali na czacie na Twitchu. Tak? O to tobie chodziło? Bo ja tu sobie odświeżam.
Aha. Dobra, nie re-, chodź, rejestruj się, dobra. No, gdzie tu jest mój Twitch? Tutaj jest mój Twitch. Wiem, że Kina sobie tam robiła na... bo myślałem, że Twitch T V, a Just T V to jest to samo, a jednak nie, widzicie. Bo Kina sobie zrobiła, to tam miała jakieś takie fajne, wiecie, jakieś kolorki, coś poustawiane. Dobra. Proszę, tutaj ma... Kurczę, gdzie mam wam ten link podać? Edytuj. Kurczę, co ja odwalam. Napisy? Co jest? Gdzie tu wam to dodać? Mhm. Nie znaleziono filmów, wideo. Super. Przenosi nie będzie lagów. Nie wiecie co, to nie chodzi o to, żeby były lagi, bo nie chodzi nawet o to, żebyście mi widzieli mój monitor. Tylko chodzi o to, żebyście tutaj mi pisali co i jak. Tylko gdzie wam tutaj to mam dać ten... No ale... Skype jest Patryk, podłoga gaming, nawet na kanale podłoga, czyli shift i minus. Tylko jak dodać tutaj ten opis? Mm, opis jest niedostępny. Gdzie tu ustawia się opis? Czy odświeżać, bo czatu nie widzę, nie? Co do cholery będziesz robił na tym live'ie? Nie wiem, nie chcesz, to nie oglądaj. Pozdrawiam Marcelo. S S G D D D. Napisy może gdzieś tutaj, zobaczymy to. Hmm, chyba nie. <laughs> Kto wie, jak dodać yy, tutaj gdzieś link. No ale jak klikam edytuj, to włącza mi się menadżer filmów. A filmu nie wykryto. Film został znaleziony. <coughs> Więc jest jakaś lipa. Czekajcie, wy sobie tutaj, jak chcecie, to oglądajcie, a ja jednak uruchomię tego Twitcha. <coughs> I zobaczymy co i jak. Yy, wiecie co? <clears throat> Yy, wejdźcie na mój kanał. Kliknijcie po prostu sobie tam do góry Patryk trzy sześć osiem jeden. Pozdrawiam wszystkich. I kurczę, sorki, kaszel. <coughs> Kliknijcie sobie. Wejdziecie na kanale, będziecie widzieli live'a. I kliknijcie sobie. <coughs> Kurczę, sorki. Z boku będzie ikonka Twitcha, to kliknijcie sobie to. <coughs> Ło. <coughs> O Jezu. <laughs> No to dobrze, że oglądasz. O ja. <coughs> No.